Dzień dobry, nie wiem, czy mnie słychać, ale teraz sobie zagramy w Robloxa. I tak, zagramy sobie w Robloxa i będziemy sobie grać w Robloxa. Oczywiście, niestety, ja będę grał z przyjaciółmi, nie wiem, na przykład z Julką albo z kimś. Niestety, ale będę musiał grać sam. Chyba pamiętacie tą grę. No bez tego Skibidi Toilet, ale pociąg versus Car Ultimate. Ja też tak robiłem. Też tak było, ja to pamiętam. Ale zagramy sobie. Taxi Simulator 2! To moja ulubiona gra była kiedyś. No teraz w sumie też, ale no. Stworzona przez Dawid 83335. Szanuję tego gościa, więc no tak. Na razie musi... O Jezus moje. Przepraszam. No tutaj się pokazuje na razie. No i zacznij. No i utwórz taksi. Aha. <laughs> Rozumiem. No, nie dymy. Ogólnie nie będę zawoził ludzi, tylko po prostu będę je tam. Teraz będzie muzyka, więc nic nie będę gadał przez to. No i zaliczyłem w krawężnik. Super gra, polecam. Serio polecam. Rozwaliłem się. Czy ja wjechałem do wody? No chyba za bardzo. I widzimy się w następnej grze za chwilę. Gramy sobie chyba w to Train Ultimate.
Będzie super, później odłączę i będę no nagrywał. Nagrywam. Skibidi Toilet, ale na razie no nie wiem, dlaczego to jest takie teraz popularne, ale no to jest Roblox w ogóle. Jest takie popularne. Nie, no, ja w to grałem. No rozumiecie? No serio, ja w to grałem. Boże, jakie szybkie to jest. O Boże. O Boże, jak to jest szybkie. O, pamiętam tutaj to. Teraz to puszczę. Tutaj jest Skibidi Toilet. O kurwa. Co to się stało? A to jest ten gościu, co stworzył to stworzył w ogóle tę grę. King Fan Sword 2. Skibidi Toilet się. Dobra. Jedyny. O, aż mi nos się zatkał. No dobra. Jedyny! O nie! O! Szybko, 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 train, train! Train, train. No nie, nie. Zablokowałem się szybko, szybko. Dobra. O, ojeju, ła. Pa, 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 pa. Dobra. Jedyny.
Nie uwierzycie się. Zablokowałem się w tym momencie. Dobra. Idziemy po pick-upa. Pick-up truck. O, pick-up truck będzie dobry. Kurde. Dlaczego to nie działa? Halo. Ale dlaczego to nie... O dobra, działa już. Skibidi toilet. Skibidi top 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 yes yes. Skibidi top deep deep. Skibidi top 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 yes. Skibidi top. Ale gdzie jest ten gościu? To baczy ten Marcin Buczyński. On jest z Garry's Mod. O, z Garry's Mod. Z Garry's Mod. Lock to rook. Kurde, nie można! Nie można! O kurde, ale mi psikusa zrobili. Dobra, i teraz puszczę tą muzykę. Akurat pojadę tam. Właśnie. Tam. No i puszczę tą muzykę teraz. Jednak chyba zrezygnuję z tego. I wezmę sobie to. O, to będzie idealne dla mojego auta. Teraz ta muzyka z Top Gear. O! O, go-kart. Hej. Dlaczego to tam poleciało? O, dobra. Tak, tak. To auto, usuń drive. Yes! Mam to auto. Dobra, dobra, dobra. A jaki mam rejestrację? Muszę sobie zmienić nick chyba. Na EPI. <laughs> Żeby to jakoś tak wyglądało, że ten rejestracja. O, teraz. Tak, w końcu teraz, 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 już wiem. O! Ale poleciał! Ale poleciał! Ja. Oj. O Boże. Skibidi Toilet poleciał teraz. Skibidi dubi dubi.
O kurde. O kurde. Szybko cofaj. O, Max McDonald. Co tam jest? Co tu jest napisane? Tymczasowo wyłączone z proroku. Co? Co tam piszą? Ale przecież no, mogę wejść tutaj. Jeśli da w ogóle. Bo pociąg za chwilę to rozwali. O no, o. Rozwaliło. Dobra, na razie kończymy, bo jest długi chyba ten już film. Ale za chwilę nagram drugą część z Train. Czekaj. Train. No poleciało, czekaj. Czekajcie. O. Pa. O kurde. Czekaj, tak? Chwilę będzie. Z Train. Train. No i tak. Więc bajo. Bajo. Nie mam lewej ręki. Pa. Pa. Pa.